Witam wszystkich. Dzisiaj nietypowa akcja. Siewnik przyjechał pod niemiecką granicę do Grześka. No, także tak, świat się kończy.
Świat się kończy.
Z Hrubieszowa. A tam delikatne 700 kilometrów.
Gdzie to na Dolnym Śląsku? Tu bida na Dolnym Śląsku, to już nic nie ma, wszystko się kończy, to trzeba ze wschodu tu pożyczać.
No. Tak. Widzisz, wschód się teraz rozwinął bardziej.
No.
<laughs>
Przynajmniej siewniki do kukurydzy mają, nie to co tutaj.
Abyś go uniósł i ten. Zobaczymy, czy i on
To będzie działo. To bardziej na siebie go brać.
no, ale musisz chyba jeszcze troszkę podnieść.
Ale na dół dać go?
Nie, podnieść do przodu, bo tutaj się ten.
Na dół go dam i podjadę.
No. Dobra, bo tam już jedno pcha. Daj to do góry i może go tutaj trochę naciągniemy jeszcze.
Czekaj, patrz, ja tam zaraz...
Dobrze jest, bo już uparło też. No weź to trochę na siebie. Dawaj, dawaj, nic się nie dzieje. No jest. Na siebie. Na siebie. No do góry, bo teraz tylko do góry.
Jest to.
Pewny to?
Ja odjeżdżam.
Czekaj, czekaj, no to patrz ile tam ten.
Dobra, stój, ja tu jedź.
Nie wiem, gdzie to się rzuca tutaj. O! Elegancko. Widać, że Grzesiu robi to nie pierwszy raz. Także zabieg się udał. I klamot jest zdjęty. I nowy nabytek wjeżdża na halę.
Jednak zaczął pedałować. No lepsza zabawa niż John Deere.
Akcja szybki przerzut siewnika na zachodnią granicę zakończona sukcesem. A teraz spójrzmy na jakieś tutaj uprawy. Nie wiem, czy ja to jest. To nie jest Grześka. Ale tutaj przytuli. Haber, widzę. Nie będę komuś wyrywał habra, ale zobaczcie. Pszenica wykoszona. Ledwo w kolanko. Jest tu trochę, widać taka ekologiczna uprawa, bo chwastu naprawdę jest sporo.
No, tak wygląda pszeniczka. Teraz zobaczymy, jak wygląda rzepak. I jedziemy do domu, ale to nie koniec jeszcze moich przygód. Zrobię drugi odcinek, co będzie jechało w drodze powrotnej do Hrubieszowa. O, rzepak, powiem wam, fajny, fajny. Tak, pocycki, łuszczynki, ładnie pozawiązywane. Nie mam prawie żebraków. No, rzepak taki nawet fajny, powiem wam. Także to by było na tyle. Lecę jeszcze na Dąbrowę Górniczą.